To ja wylądowałem.
No tak, ale ładnie siadł, kurde, równo.
Przestań.
I tylko na sterach siadły.
Nie no, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie chodzi, wiesz?
Ja nawet nie wiedziałem, że to takie nowe może być, ale to, to trochę techniki, żeby się nauczyć. No mówię, jak patrzyłem na filmy, to tylko ten najlepiej latał. I ten właśnie Sky... Dawid, co to jest ten Sky Hawk, nie?
Ky coś.
No. To jest niby Lady trzy nowe. Czy Lady dwa.
A, teraz już lepiej sterowany.
Bo on ma te skrzydła właśnie też na fałkę zrobioną.
No, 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 no bo to jest, mówię, to jest dla początkujących, nie? No nie ma się co łudzić, no.
No właśnie tego wybrałem dla początkujących. Ja mówię, ja nie będę brał jakiegoś...
Zrobisz proste skrzydło, to będziesz lotał tak jak ja tym, to to zero.
Czyli wcale.
No.
Nie, temu wybrałem tego. Popatrzyłem te zawinięte skrzydła, ale to już też dla początkujących. Te dwa właśnie były najlepsze. No i na tym najwięcej filmów było. Oglądałem jednego, drugiego, trzeciego. Na bezszczotce to pisał, że nawet nie ma co. Bo to nic nie daje, mówi.
Nie no, zobacz, zobacz jak na jakich on ten obrotach ma.
No. No i co, te radio na tą odległość to do niego dobre, nie?
Bo jeżeli radio to mówię, radio to jest...
Nie, bo niektóre są tam sto metrów tylko, to szajs. Takie dziecięce jak.
No, no to to to, no.
A ten miał najdalszy zasięg i wszyscy równo opisywali te zasięgi, nie? Bo myślałem, że ściągali, ale nie, bo był na sklepie i na trzy etykietki te sześćset metrów, producent podaje siedemset.
No.
To te czeski producent. Producent podaje siedemset, próbowaliśmy, było sześćset.
No.
Czyli dalej nie próbowali może.
No ale po prostu nie zobaczysz go.
No proszę, siedemset metrów to jest gdzieś jak las.
No.
Będzie. Ściana lasu.
Masz, nie? I trochę podejdę w górę.
I co, żeby to skręci robi, to on stąd idzie w dół, tutaj też.
Kręci trochę, trochę wysokości się bawi.
Ale z gazem? Z gazem mam to, na pół tego pół tak?
No, to zaraz ci go wyłączę.
I ja go nie widzę wcale.
Teraz się szybuję. Kurwa.
Juracela daje.
Się mylą mi te... Mylą mi się te skręty, wiesz?
O, będzie ciężko dolecieć.
Nie, spokojnie.
Tak? <laughs>
No, biorę go w dół i prędkości nabierze i jest sterowny jak cholera. No, no i wisi. No. Mylą mi się kurwa te kierunki. Ale to może i dobrze.
O, idzie, idzie, idzie na nas ładnie. Kurde, wiatr.
To trochę duże drzewo jest. <laughs> Trochę wysokie. Po spalinówę bym do domu pomykał, kurwa. Drzewo położył.
Nie, się z Hubertem śmialiśmy, że mogli w samochodzie spaliny, nie?
<laughs> No, kurde, no co byś zrobił? Ładnie.